Jako Centrum Kultury przygotowaliśmy specjalną ofertę reklamową. Oddajemy do Twojej dyspozycji sieć, z której sami korzystamy, aby dostarczać mieszkańcom najnowsze informacje. W jej skład wchodzi Telewizja Żyrardowska obejmująca swoim zasięgiem ponad dwadzieścia tysięcy osób, Kino Len, który odwiedza dziesięć tysięcy osób miesięcznie, Radio Fama ze stukilometrowym zasięgiem oraz szesnaście słupów ogłoszeniowych rozmieszczonych po całym mieście, a także ekrany multimedialne we foyer C K oraz resursy. Reklamuj się w Żyrardowie, bo możesz.
Aleksandra Szymańska. Zapraszam na nadchodzące wydarzenia. Rozpoczęła działanie Żyrardowska Karta Mieszkańca. W związku z tym wraz z prezydentem Lucjanem Krzysztofem Chrzanowskim zaprezentujemy Państwu jej partnerów.
Dzień dobry, witam serdecznie. Kontynuujemy dzisiaj naszą wędrówkę, nasze odwiedziny u partnerów naszego wspaniałego produktu, jakim jest Żyrardowska Karta Mieszkańca. Dzisiaj odwiedzimy kilku naszych lokalnych restauratorów. Zaczynamy, szanowni państwo, od restauracji Apretura, która znajduje się w piwnicach pięknego budynku, jakim jest Żyrardowska Resursa. Zapraszam serdecznie. I cóż, jesteśmy już we wnętrzach tej pięknej restauracji. Mam ogromną przyjemność zasiąść przy stole z właścicielem tej restauracji, panem Jackiem Maliszewskim. Dzień dobry, panie Jacku. Proszę powiedzieć, na jakiego rodzaju zniżki mogą liczyć mieszkańcy Żyrardowa, ci, którzy są posiadaczami tego produktu, jakim jest Żyrardowska Karta Mieszkańca.
W ramach Żyrardowskiej Karty Mieszkańca proponujemy naszym mieszkańcom zniżkę w wysokości pięćdziesiąt procent na deser przy zakupie obiadu, pięcioprocentową zniżkę na napoje gorące oraz w tym momencie proponujemy dziesięć procent rabatu na zakup bilety na walentynki, które odbędą się w sali balowej Resursy.
Tak jak Państwo usłyszeli, każdy, kto trafi tutaj z taką kartą, jaką jest karta mieszkańca, może liczyć na te zniżki, o których powiedział pan Jacek.
To jest również wspaniała impreza dedykowana zakochanym czternastego lutego, gdzie też można liczyć na wspomniany przez pana Jacka rabat. A ja chciałbym jeszcze zapytać, panie Jacku, jakie danie bądź dania cieszą się największą popularnością w prowadzonej przez pana restauracji?
Aktualnie największą popularnością cieszą się żeberka, dlatego serdecznie na nie zapraszamy.
Szanowni Państwo, restauracja Apretura jest naszym partnerem w naszym lokalnym produkcie, jakim jest Żyrardowska Karta Mieszkańca. Ja serdecznie zapraszam do odwiedzin tego fajnego lokalu i życzę Państwu smacznego. Szanowni Państwo, znajdujemy się przed wejściem do restauracji The Spirit, naszego kolejnego partnera w naszej żyrardowskiej karcie mieszkańca i za chwilę się dowiemy, jakie w tym miejscu właściciele tejże restauracji świadczą zniżki na rzecz posiadaczy tejże karty. Zapraszam. Witamy ze wspaniałych wnętrz Pałacyku Tyrolskiego. Witamy pana Dariusza Kiliańskiego, właściciela restauracji The Spirit. Panie Dariuszu, na jakie zniżki u pana w restauracji mogą liczyć posiadacze żyrardowskiej karty mieszkańca?
W naszej restauracji każdy posiadacz żyrardowskiej karty mieszkańca otrzyma kawę do ciastka gratis, a także voucher na pięćdziesiąt złotych za każde wydane pięćset złotych.
Panie Dariuszu, a jakie danie cieszy się w pana restauracji największym powodzeniem? Co klienci pana restauracji wybierają najchętniej?
Jest to zdecydowanie sznycel wiedeński, który sprzedaje się codziennie w bardzo dużych ilościach i jest chwalony przez naszych gości.
Tak więc, szanowni Państwo, zapraszam do restauracji The Spirit, naszego partnera, naszej żyrardowskiej karty mieszkańca, na sznycel wiedeński, ale nie tylko na sznycel wiedeński, na wszystko to, co serwuje pan Dariusz wraz ze swoim wspólnikiem w tej wspaniałej restauracji właśnie. I jesteśmy przed kolejną restauracją w Żyrardowie, restauracją, która jest również partnerem Żyrardowskiej Karty Mieszkańca i za chwilę przekonamy się, na jaki rodzaj zniżek, korzystając z usług tej restauracji, mogą Państwo liczyć. Mam wielką przyjemność siedzieć przy tym wspaniałym stole z właścicielką tejże restauracji, panią Anną Sobiecką. Pani Anno, na jakiego rodzaju zniżki mogą liczyć mieszkańcy, którzy odwiedzają pani wspaniały lokal z kartą mieszkańca?
Nasi goście, e, posiadacze Żyrardowskiej Karty Mieszkańca mogą liczyć na e, zniżki przy zakupie e, wszystkich dań z karty e, oraz e, gorących napojów.
A jakie danie w pani restauracji cieszy się największym powodzeniem? Co klienci wybierają najchętniej?
Naszym hitem od lat są placki z e, cukinii z e, m, pieczonym łososiem, ale też e, Y, Potrzeb, potrzebują klasyków, czyli kotleta schabowego, który u nas nie mieści się właściwie na talerzu.
Tak jak Państwo słyszeli, jeżeli ktoś chce zjeść kotleta, który nie mieści się na talerzu, to zapraszamy do restauracji w Starej Pralni, naszego partnera tego pięknego produktu, jakim jest Żyrardowska Karta Mieszkańca. Życzę wszystkim smacznego. Kończymy ten odcinek i wizytę w restauracji w Starej Pralni. Mam nadzieję, że wszyscy Państwo, którzy chcecie korzystać z usług naszych restauratorów, coraz chętniej będziecie zaprezentowane dzisiaj restauracje odwiedzać, a przypomnę, że te restauracje są partnerami naszego produktu, jakim jest Żyrardowska Karta Mieszkańca. Kupuj, korzystaj z usług lokalnie. Niech to hasło wszystkim nam, mieszkańcom Żyrardowa, przyświeca. Serdecznie pozdrawiam. Dzień dobry, witam serdecznie. Zaczynamy dzisiaj nasze odwiedziny naszych partnerów, partnerów takiego produktu, jakim jest Żyrardowska Karta Mieszkańca. Dlaczego nie garnitur? Dlaczego nie krawat? Bo jesteśmy w studio treningowym pana Bartka Kormana, który stał się partnerem naszej karty mieszkańca. Witamy serdecznie. Dzień dobry. Panie Bartku, proszę nam powiedzieć i wszystkim mieszkańcom, którzy nas oglądają, jaki rodzaj usług świadczy pan w swoim studio treningowym i na jakie zniżki mogą klienci pana studia liczyć, ci, którzy są właścicielami Żyrardowskiej Karty Mieszkańca.
Mieszkańcy Żyrardowa mogą dostać zniżki u mnie na treningi personalne, ale nie tylko, jeśli chodzi o same studio, bo także na usługi dietetyczne oraz treningowe.
Szanowni Państwo, jeszcze tylko króciutko przypomnę, że nasza Żyrardowska Karta Mieszkańca jako program jest programem otwartym, a więc każdy z lokalnych przedsiębiorców może wziąć w nim udział. Tak samo jak i każdy z mieszkańców Żyrardowa może stać się posiadaczem tejże właśnie karty. To co, panie Bartku, bierzemy się za robotę.
Ula to Zula w reżyserii i z akompaniamentem Macieja Klocińskiego już dziesiątego lutego w Resursie. W tym muzycznym spektaklu postać słynnej gwiazdy kabaretu Zuli Pogorzelskiej wcieli się uczestniczka zajęć stałych Centrum Kultury w Żyrardowie, Ula Chocyk. Zapraszamy!
Święto Miłości już tuż, tuż. Z tej okazji czternastego lutego w Centrum Kultury klimatyczny koncert zespołu Powolno.
Cześć, z tej strony Daniel z zespołu Powolno. Zbliża się czternastego lutego i z tej okazji chcielibyśmy zaprosić wszystkich tych, którzy mają złamane serca, a także tych, których serca są pełne miłości, na nasz walentynkowy koncert, który odbędzie się w Centrum Kultury Żyrardów.
Jeżeli jeszcze nie macie planów na ten niezwykły dzień, to warto wziąć udział w walentynkowych konkursach. Na profilu Facebooka prezydenta miasta Żyrardowa znajdziecie Państwo konkurs fotograficzny, w którym wygrać można kolację w Resursie. Wystarczy zrobić sobie zdjęcie na tle żyrardowskich zabytków. Jest też coś dla miłośników poezji. Skierowany do uczniów szkół średnich konkurs na najpiękniejszy wiersz miłosny, czyli walentynkowy turniej jednego wiersza o miłości. Zapraszamy na niego do Resursy, oczywiście w czwartek czternastego lutego o godzinie dwunastej. A jeżeli macie Państwo ochotę na walentynkowy wieczór w zabytkowym wnętrzu Resursy i kolację przygotowaną przez restaurację Apretura, to wystarczy wziąć udział w kolejnym konkursie Centrum Kultury. Trzeba odwzorować na zdjęciu słynną, romantyczną oczywiście scenę filmową. Któż z nas nie pamięta kultowych już kadrów z Titanica, Casablanki czy Przeminęło z wiatrem? dwudziestego trzeciego lutego ale gala w kinie Len, czyli specjalny pokaz obrazu Popiół i Diament w ramach przeglądu Krótka historia polskiego kina. Start godzina osiemnasta trzydzieści. Dzień później zapraszamy na występ zespołu Esox. Koncert, który odbędzie się w Resursie, rozpocznie się o godzinie siedemnastej. Natomiast dwudziestego piątego lutego grupa Nuclear Venom zagra na tyłach sceny w Centrum Kultury. Scena za kulisami wystartuje o godzinie dwudziestej. Kolejny literacki żyrandol rozbłyśnie w Resursie dwudziestego ósmego lutego. Tym razem miłośnicy dobrej lektury spotkają się z Katarzyną Michalczak, autorką książki Synu, jesteś kotem o relacji matki z synem, który jest w spektrum autyzmu. Zapraszamy. Zapraszam na dalszą część programu.
Dawno, dawno temu, w bardzo odległej krainie.
Przybywam z Chin! Musicie mi pomóc! Wy w ogóle wiecie, gdzie leżą Chiny? Jasne.
Gdzie słońce wychodzi?
Kinoświat przedstawia.
Uznałem, że zostanę nowym cesarzem Chin. Mamuśka Kleo będzie się miała spyszna. Moje imię na zawsze wyryje się w marmurze historii.
Och, jak pięknie powiedziane, boskie! Imperator, orator, mistrz.
Dlaczego tak się przyjęło, he? Że każdy szuka pomocy u nas? Nie, nie i nie.
Ja ci pomogę. Nie mam nic do roboty.
Ostrzegam cię, księżniczka jest moja, hajtamy się. Wiesz co, Obeliksie? Będziesz świadkiem na weselu. No nie wierzę. Poszedł nakablować, ona tu idzie! O!
Co knujecie?
Nic.
Pokażę wam, jak się walczy w Chinach.
Zakochałem się.
Trochę za dużo tych zadłużonych jak na jedną przygodę.
Cześć, Obeliksie.
Serwus, Falbalo.
Chcesz mnie jeszcze? Powiedz tak albo nie.
Tak, powiedz tak.
Kocham go! Dotarło?
Jak to go kochasz? Śmiesz kochać innego?
Szalala, szalala, mumia jej piach.
Mnie, Obeliksie, jemy za dużo mięsa.
To co niby mamy jeść?
Warzywka.
Warzywka. Warzywka? <laughs> Słyszałeś, Idefiksie? Masz gryźć marchewki!
Do ataku!
Dziękuję.
Proszę.
Kiedy jesteś orłem, musisz się unosić.
Miecz! Co to niby ma być?
Ostatnio się skaleczyłeś i chciałem
Oj tak, dobra, nieważne.
Spróbuj odebrać mi tę monetę, galijski koguciku.
Ale to przecież łatwizna, bo pan jest ślepy.
Nie zakładaj, że ktoś nic nie widzi tylko dlatego, że jest ślepy.
Jednak wyszło na moje. <laughs> Proszę.
Asterix i Obelix, Imperium Smoka. W kinach od dziesiątego lutego.
Wybacz, nie chcę już więcej
Jesteś piękna.
mówić, gdy we
Młoda, czasami trzeba pomóc swojemu szczęściu.
Krzyk.
No! You will not fuck my mother!
Patrzę na ciebie.
Motherfucker!
Czuję, że nie chcę dalej tu być.
Nie jesteś na to trochę za stara?
Nie cofnę czasu, przepraszam cię.
Przy mnie, nawet jeśli czujesz strach, on spowija czernią wszystko w nas. Powiedz, że chcesz, że jeszcze nas.
Pamiętaj, że tu jest twój dom. No i bądź rozsądny.
Pokusa to jest trudne do opanowania pragnienie, rzecz, która kusi.
Czy to jest Max Wygoda?
Co? Masz obsesję na punkcie zblazowanych ex-piłkarzy?
Are you blind, little girl?
Okay, mister Porsche, calm down.
Tak jak duże miasto albo obietnica nowego życia.
Szpila czeka na ciebie już pół godziny.
Rating wkurwienia?
Cztery gwiazdki, cztery i pół.
Spóźniłaś się.
Byłam o krok od publikacji, rozumiesz? A teraz ten Włoch z Cosa Nostra mnie wywali z pracy.
You. Again?
Co to?
Kalendarz Maxa Wygody.
The next three days of his life belong to us. And you are the journalist he chose.
This story's
I want you to provoke him.
You want meat, you'll get meat. Ja ci wymyślam pokusę, a ty jej musisz ulec.
Teraz dopiero wypływasz na szerokie wody. Może pojedziesz do Cannes. Co roku wyjeżdżają tam najlepsi.
Hi.
Pod jednym warunkiem. Pokusa za pokusę.
I don't know if I can do it.
Yes, you can.
Dostałam złoty bilet.
Kopciuszek znalazł księcia.
No może chciałabyś spróbować? Ja, ty i Sara.
Chodzi o pewną produkcję filmową, w której wzięłaś udział.
Dalej z mojego domu! Wypierdalaj!
Sometimes you need to be careful with your dreams. They may come true.
Can I borrow your girl?
Sure.
Spójrz na mnie. Tu jesteś bezpieczna.
He's dangerous. We have to do something about it.
Myślisz, że o tym nie wiem?
Podobno pokusom powinno się ulegać, bo mogą już się nigdy nie wydarzyć.
Szanowni Państwo, w studiu telewizji Żyrardowskiej goszczę dzisiaj pana Andrzeja Oklesińskiego, członka honorowego Ochotniczej Straży Pożarnej w Żyrardowie. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Z którym porozmawiamy o tym, że Ochotnicza Straż Pożarna włącza się w akcję pomocy Ukrainie. Proszę, powiedzmy, w jaki sposób?
Pani redaktor, szanowni widzowie, Straż Pożarna obok zadań ustawowych, jakim jest gaszenie pożarów, usuwanie skutków miejscowych zagrożeń, często prowadzi różne akcje humanitarne. Pomaga ludziom tam, gdzie oni tej pomocy potrzebują. Często bywa tak, że nikt inny tej pomocy nie może udzielić. Tak było przy chorobie Creutzfeldta-Jakoba, czyli tak zwanej chorobie wściekłych krów, przy ptasiej grypie, COVID dziewiętnaście i wielu innych. Dzisiaj bez mała od roku mamy do czynienia z wojną na Ukrainie i mieszkańcy tego kraju bardzo potrzebują pomocy. Odpowiadając na te potrzeby, Ochotnicza Straż Pożarna w Żyrardowie w dniach drugiego trzeciego stycznia tego roku pod patronatem wiceministra aktywów państwowych, pana posła Macieja Małeckiego i prezydenta naszego miasta, Lucjana Krzysztofa Chrzanowskiego, zorganizowała transport żywności i najpotrzebniejszych rzeczy dla mieszkańców Ukrainy. Dwaj nasi dzielni druhowie, sam prezes druh Mariusz Wysocki i druh Mateusz Tyburski, zawieźli ponad dwie tony właśnie żywności, sprzętu medycznego i sprzętu rehabilitacyjnego. W skompletowaniu tych darów pomogła nam Fabryka Feniksa z Jackiem Czubakiem i tak zwany żyrardowski biznes, Polmos, Kaufland, M K, Fundacja Nestor. Dary zostały zawiezione do polskich szkół i tam głównie rozładowana była żywność. Mieszkańcy okazywali ogromną wdzięczność i druhowie naprawdę przyjechali zbudowani i powiedzieli, że ten trud w zamian za te wyrazy uznania, radości w ich oczach, naprawdę to się opłacało.
Ja muszę zadać to pytanie, bo ciśnie mi się na usta, choć wiem, pewnie będzie bardzo banalne.
Natomiast
Nie bali się po prostu? Mówili coś o tym? Czy prawdziwą, prawdziwym mężczyznom nie wypada o tym mówić? Jak to wyglądało?
no oczywiście, że strach jest naturalną rzeczą, ale oni potrafili ten strach przełamać i poświęcić siebie dla dobra sprawy. No na szczęście nic groźnego się nie wydarzyło. Natomiast sprzęt medyczny trafi i pięć wózków inwalidzkich trafiło bezpośrednio na front, a siedem wózków inwalidzkich do Polskiego Domu Pomocy Społecznej. Natomiast szkoły, miejscowości, w których byli, to, to miejscowość nazywała się Stryj i tam odwiedzili szkołę imienia Kornela Makuszyńskiego, gdzie zostawili te dary. I potem wraz z posłem Małeckim pojechali do szkół polskich w Kołomyi, gdzie rozładowali resztę ładunku. Oprócz tych przyjemnych wrażeń, jakich doznali od mieszkańców, niestety przywieźli ze sobą bagaż w zasadzie traumy, bo widok, jaki tam zastali, naprawdę był traumatyczny.
Spotkali zgwałcone dzieci, widzieli rozczłonkowane części ciała. Tego telewizja publiczna nie pokazuje, może i dobrze, ale u nich ta trauma pewnie zostanie przez wiele lat co najmniej. Przyznam się szczerze, że od samych tylko kilku zdjęć i, i opowieści ich ja sam wyczuwałem znamiona traumy, chociaż kilkadziesiąt lat byłem strażakiem i niejednokrotnie spotykałem się z ludzkim nieszczęściem. To jednak wywiera wrażenie. Oni naprawdę potrzebują pomocy. I nie wszyscy, tak, nie wszyscy muszą tam jechać, żeby pomóc, ale każdy może pomóc, ponieważ organizujemy drugi taki transport w trzeciej dekadzie lutego.
I stąd ta druga akcja, którą chcecie zorganizować.
Chcielibyśmy zawieźć środki medyczne, sprzęt rehabilitacyjny, głównie dla polskich wolontariuszy, którzy tam działają, czasami i walczą. Jest sporo Polaków, którzy prowadzą tam działalność, czasami walczą, tak jak powiedziałem. Nawet nasza Żyrardowianka o tym pisała, nasza prasa lokalna też bierze tam udział. Jak również chcielibyśmy do tych polskich szkół zawieźć takie paczki, w których byłyby słodycze i przybory szkolne. Dlatego zwracamy się nie z apelem, ale z taką ogromną prośbą do ludzi dobrych serc o pomoc w zebraniu najpotrzebniejszych rzeczy. Potrzebne są nam baterie, akumulatory, latarki, rękawiczki, czapki i dla dzieci właśnie słodycze i wszelkiego rodzaju przybory szkolne. Zeszyty, kredki, długopisy, ołówki, farby, plastelina. To wszystko, czego dzieci używają do szkoły. W tej chwili mamy dwa takie punkty, w których byśmy mogli przyjmować takie dary. To, był, to jest Ochotnicza Straż Pożarna w Żyrardowie przy Sławińskiego sześć i to zbiórki prowadzimy w soboty od godziny dziesiątej do trzynastej i w redakcji Radia Fama. Prowadzimy jeszcze rozmowy z Życiem Żyrardowa i Centrum Kultury, żeby tamte placówki, jeżeli wyrażą zgodę, o tym poinformujemy naszych y, mieszkańców. Najlepiej przez stronę Facebooka zachęcam do odwiedzenia tej strony, tam też napiszemy, powtórzymy to, co ja dzisiaj mówię, że jeżeli ktoś nie zapamięta, co jest potrzebne. Sprzęt rehabilitacyjny, torby medyczne, środki opatrunkowe, które chcemy też tam zawieźć. Tutaj zwróciliśmy się o pomoc do firm Monti, Fige, Got, Polmos, Rabudzino. No, mamy wstępne obietnice, że pomogą nam kupić właśnie torby medyczne.
Może chciałbym zaprezentować, jak wygląda taka torba medyczna, bo nie każdy wie, to nie jest zwykła torba. Ona tam zawiera szereg medykamentów do udzielenia pierwszej pomocy. Mogą być szyny, szyny Kramera, worek tambu, butla z tlenem, sprzęt do resuscytacji, żel na oparzenia. Także w, na taką okoliczność wojny jak najbardziej taka torba może być użyta do udzielenia pierwszej pomocy.
Mhm. A proszę powiedzieć, jakie fundusze na taką torbę trzeba przeznaczyć?
No są różne, różne, różnie wyposażenie jest, ta jest torba, bo właśnie może być nawet i defibrylator, wtedy jest droższy, ale taka minimalna cena w tej chwili od sześciu do, do dziewięciu tysięcy mniej więcej się waha w zależności od zestawu.
Zachęcamy mieszkańców Żyrardowa do tego, aby włączyli się w akcję pomocy Ukrainie, żeby pomogli w tej sytuacji wam.
Tak, ja już teraz chcę podziękować i w naszym imieniu, a przede wszystkim w imieniu mieszkańców, którzy naprawdę okazują wielką wdzięczność i kierujemy tę prośbę może w szczególności do tych osób, które chciałyby pomóc, a nie wiedzą gdzie i w jaki sposób to zrobić. Dlatego nie ograniczamy tutaj możliwości, każdy z, ma wrodzoną jakąś empatię i skłonność do czynienia różnego dobra. Jest taka okazja. Bardzo o to prosimy.
Szanowni Państwo, oczywiście Telewizja Żyrardowska przyłącza się do tego apelu. Zachęcamy, pomóżmy Ukrainie. I ja przypominam, dzisiaj w studiu Telewizji Żyrardowskiej gościłam pana Andrzeja Okleśnickiego, członka honorowego Ochotniczej Straży Pożarnej w Żyrardowie. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.